Serwus akwaryści, witam Was na kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku będzie kolejny filmik z serii Parę słów o Poecilia wingei, hashtag 9. I tym razem powiem parę słów o Campoma 51 z 2016 roku. Także przełączamy kamerę i za chwilę zobaczycie te piękne rybki.
No i przed Waszymi oczami pojawiła się właśnie odmiana z numerem 51. Tak jak wspomniałem na początku filmiku, jest to fenotyp odłowiony w rejonie Campoma i skatalogowany przez osobę, która ją odłowiła, czyli przez Filipa Wojsina, jako Campoma z numerem 51. Czym charakteryzuje się ta odmiana? Główną cechą tej odmiany jest wzór na tylnej części tułowia i ogonie. Bardzo fajne plamki. Jeśli chodzi o brzuszek, jest on taki opalizująco zielony, celedynowy na dole. Grzbiet natomiast jest w kolorze pomarańczowym i posiada taką czarną plamkę na środku tułowia. Płetwa grzbietowa tej odmiany jest ostro zakończona, jest płetwą barwną w kolorze pomarańczowym, pomarańczowo-białym lub z czarną obwódką. Na płetwie ogonowej mamy zarysowany dolny mieczyk w kolorze pomarańczowym. Nasada ogona również jest pomarańczowa i na ogonie mamy też czarne plamki obramowane kolorem niebieskim, białym, w zależności od padania światła. Ten kolor jest różny. Pada taki błękit, czasem wydaje się biały. Jest to bardzo ciekawa odmiana. Filip Wojsin złowił te ryby w roku 2016 podczas swojej trzeciej wyprawy do Wenezueli. Ja dokładnie nie pamiętam, kiedy je zakupiłem od niego, ale to chyba był 2021 rok, kiedy trafiły do mojej kolekcji. Później je odsprzedałem, później je znowu odkupiłem, no i znowu pływają u mnie w zbiorniku. Jest to bardzo ciekawa odmiana z regionu Campoma. W kolejnych filmikach może zrobię jakąś aktualizację dotyczącą mojego pająka Caribena versicolor, bo wyliniała już u mnie i niedługo będzie szykowała się do kolejnej wylinki. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej!